I to jest też taka rzecz, którą, o której zapominamy, ale wydaje mi się bardzo ważna w dzisiejszym świecie, a kiedyś funkcjonowała jako standard, że jak masz okazję popracować z mistrzem, czyli kimś, kto poświęcił życie danej dziedzinie, to przez osmozę przejmujesz niektóre rzeczy, nie umiesz ich nazwać, ale już jakoś inaczej patrzysz na świat.
Witam Państwa bardzo serdecznie dla nas w przepięknym pałacu w Rozkochowie. Tak po twarzach widzę, że niewielu z Państwa było u nas w pałacu. Tym bardziej się cieszę, że znaleźli Państwo chwilę czasu, żeby pobyć z nami chwilkę. Pobyć z nami i zapoznać się z pracami artystów, artystów malarzy.
Dzień dobry, nazywam się Aleksandra Zudzin. To jest moja praca pod tytułem Zanurzenie. Jest to praca inspirowana takim zupełnie innym tematem, który brzmi e, komfortowe życie. Dla mnie komfortowe życie albo komfort w życiu to święty spokój po prostu teraz. I ta praca symbolizuje taki moment świętego spokoju, takie zanurzenie w ciszy e, i odcięcie się od wszelkich stresów i świata zewnętrznego.
Moja ulica murem podzielona, świeci neonami prawa strona, lewa strona cała wygaszona, za zasłony obserwuję obie strony. Moja ulica murem podzielona, świeci neonami prawa strona, lewa strona cała wygaszona, za zasłony obserwuję obie strony. Moja ulica.
Dzień dobry, nazywam się Ola Nasternak i stoję przy najstarszej pracy, którą tu prezentuję. Jest to praca sprzed wielu lat. Jest jedną z moich ulubionych, ponieważ e, malowałam ją wraz z moimi siostrzeńcami. Wspólna zbiorowa praca. Malowaliśmy to siedząc w cyniach w klombie rodziców i jak zawsze na nią patrzę, to przypominam sobie to siedzenie w trawie, to ciepłe letnie słońce i te kwiaty, i to bzyczenie pszczół, łażenie mrówek po obrazie. Jest tu sporo martwych owadów w tym, w tej pracy. <laughs> I ta praca po prostu przypomina mi ten moment, dlatego ją bardzo lubię.
Ja zapisałem się na te studia w dość e, taki spontaniczny sposób. E, nie, ma, nie miałem chyba najmniejsze doświadczenie z wszystkich tutaj koleżanek, jeżeli chodzi o tworzenie czegoś samodzielnie. Ale dlaczego war- warto, wydaje mi się, pójść w takie miejsce? Kiedyś, jak studiowałem na zarządzaniu marketingu, to zupełnie inna bajka, miałem takiego docenta prawa, e, Henryka Samujło, który nam powiedział: słuchajcie, jak zapomnicie wszystkie informacje, których się tutaj nauczyliście na studiach, całą wiedzę, To to, co wam zostanie, to jest właśnie to, to wyższe wykształcenie, czy to jest ta rzecz, którą wynosicie z tego miejsca. Nie? To jest umiejętność nauczenia się, to jest otworzenie horyzontów, to jest przekroczenie jakichś granic, otworzenie jakichś nowych drzwi, których sami byśmy nie odkryli nawet z czatem G P T albo surfowaniem godzinami po internecie. I to jest też taka rzecz, którą, o której zapominamy, ale wydaje mi się bardzo ważna w dzisiejszym świecie, a kiedyś funkcjonowała jako standard, że jak masz okazję popracować z mistrzem, czyli kimś, kto poświęcił życie danej dziedzinie, to przez osmozę przejmujesz niektóre rzeczy, nie umiesz ich nazwać, ale już jakoś inaczej patrzysz na świat. I mnie się wydaje, że to jest to coś, co wynosimy z tych studiów, chociaż to czasami jest trudno nazwać racjonalnie i czasami się irytujemy, że ktoś nam nie powie dokładnie, jak coś mamy zrobić. Myślę, że tak mamy chyba wszyscy. Natomiast dzięki temu, że jesteśmy w tym miejscu, to, to coś nam jednak zostaje.
Nazywam się Anna Witkiewicz i moje trzy obrazy przedstawiają, są w zasadzie historią na temat współczesnego człowieka i ewentualnie wizji tego, do czego może doprowadzić jego działanie. Przede wszystkim pokazuje lęk człowieka przed otaczającym go światem. Myślę, że przede wszystkim tym naturalnym, który stara się kontrolować, żeby zapanować jakoś nad tym swoim um, strachem przez e, koszenie, wycinanie, wyrywanie i dostosowanie do swoich wciąż rosnących potrzeb. E, I pomimo świadomości tego zgubnego wpływu e, swoich działań, tego, że dobrze wie, do czego to może prowadzić, jest tak głupi e, i tak przyzwyczajony do swojego wygodnego życia, że koniec końców po prostu doprowadza do, do destrukcji tego świata, którego się boi.
Ja generalnie lubię każdy przedmiot, oprócz rysunku. <laughs> Ale tylko dlatego, że nie lubię tej techniki bardzo. I męczę się okrutnie. Krzysztof też się, czyli nasz wykładowca, też się ze mną męczy okrutnie. Ale to nie znaczy, że nie potrafię rysować. Po prostu nie lubię i wszyscy moi koledzy i koleżanki wiedzą, co ja robię na rysunku. Oprócz tego, że rysuję. <laughs>
Dzień dobry, nazywam się Dorota Okoń, przyjechałam z Kalisza. Od roku dołączyłam do grupy malarskiej na Akademii Sztuk Pięknych we Wrocławiu. Od niedawna w zasadzie tak bardzo, bardzo głęboko zaczęłam interesować się sztuką i mam tutaj kilka obrazów, ale stanęłam właśnie obok tych, które mi są najbliższe. Najbliższa jest mi ta technika. Ona jest taka, mogłabym powiedzieć nawet, że moja autorska i chociaż obrazy są w różnych częściach sal, to chciałabym, żeby ewentualnie zwrócić uwagę na te, bo one są mi najbliższe. Dziękuję.
No ja się zgodzę z Olą, że rysunek jest najbardziej bolesnym przedmiotem. Akademicki rysunek przy sztaludze ołówkiem, który trwa, nie wiem, trzy godziny, cztery godziny?
Cztery, cztery.
Cztery godziny i jest to studium postaci. Więc jest to wymagające, trudne, zwłaszcza że większość z nas chyba nie ma takiego doświadczenia w studyjnym rysunku takim typowym. I najzabawniejsze chyba były pierwsze zajęcia, podczas których kompletnie nie wiedzieliśmy, co mamy robić. Po pierwsze się nie znaliśmy i zostaliśmy rzuceni na głęboką wodę, stając przed tą sztalugą z ołówkiem w ręku i nagle musieliśmy sobie jakoś z tym poradzić. Chyba idzie nam coraz lepiej z zajęć na zajęć. Tak, co kolejne zajęcia coraz lepiej, ale tak czy inaczej no są to zajęcia, które bolą.
Bolą, bolą.
Bolą. Ale wiemy, ale są potrzebne, bo potem widoczne to jest też w, w malarstwie.
Tak. Do przeżycia nawet.
No.
Nazywam się Mateusz Tarczyński. Ten obraz nazywa się Spowiedź. Jest niedokończony, jest obrazem, który zacząłem, ale zacząłem go z nie tej intencji, którą chciałem i nie z tego miejsca, które chciałem. Więc stał się taką pewną spowiedzią i w, i, i w jakiś stopniu pokazuje ten kierunek, w którym chciałbym pójść. Trzeba sobie przeczytać to, co jest napisane i zrozumieć trochę kontekst. Jest mi bliski, bo to jest takie poszukiwanie takich moich środków wyrazu.
Nazywam się Natalia Żydek. Jedną z moich prac, którą dzisiaj chciałabym zaprezentować na wernisażu, jest praca pod tytułem Pieskie życie. Tak naprawdę przedstawia ona mojego psa, Jamnika, który zawsze lubił w taki sposób spędzać swój czas. A pracę namalowałam dlatego, że dostaliśmy taki temat na zajęciach, na studiach. Trzeba było zobrazować, jak sobie wyobrażamy temat pod tytułem Wygodne życie. No i ja sobie pomyślałam właśnie o moim psie, że ten to ma takie wygodne życie, więc tak postanowiłam to przedstawić.
Dyptyk, Nie mów nikomu, jest to obraz, który namalowałam na, ze sugestii wykładowcy. Jego tytuł był poddany, musieliśmy sobie dopasować do tego temat. I stąd tutaj są takie dwie panie w oknie, jak widać jedna coś mówi drugiej. Czerwone ramy okienne, nie wiem, czy Państwu się będzie kojarzyć, myślę, że Wam tak, bo jesteście z takich również okolic podobnych. To są śląskie kamienice, gdzie były te czerwone okiennice malowane jako standard. I to taki właśnie miał być symbol czerwonych okiennic. Myślę, że to są fajne obrazy gdzieś do przestrzeni publicznej.
które dużo mówią. Nie mów nikomu. Dziękuję.
Kojarzycie Państwo, jak macie takie coś, co sprawia wam przyjemność, czujecie się potem lepiej, ale nie możecie się za to zabrać, na przykład ćwiczenia albo dieta. W moim przypadku to malarstwo i po prostu potrzebowałam trenera personalnego. I dlatego
Dzień dobry, nazywam się Lilianna Nowicka. Przyjechałam z Kudowy, pochodzę z Wambierzyc. W Kudowie prowadzę pracownię rękodzieła i sklep z obrazami, z rękodziełem artystycznym. Bardzo się cieszę, że mogę wystawić kilka moich obrazów, kilkanaście w Rozkochowie. Są to obrazy olejne, akrylowe w ilości czternastu sztuk. Podobnie jak inne osoby, inni twórcy, którzy tutaj dzisiaj razem ze mną współtworzą tę wystawę. Studiuję na Akademii Sztuk Pięknych we Wrocławiu, na studiach podyplomowych. Zapraszam serdecznie do odwiedzenia <laughs> wystawy i życzę miłych wrażeń i niezapomnianych emocji. Dziękuję bardzo.
Państwu dziękuję za, za przybycie. Zapraszam no, do naszego mini bufeciku zorganizowanego właśnie przez tą ekipę, ale również zorganizowaną przez e, między innymi tutaj członków pałacu, panią Joannę Derek. E, bardzo serdecznie dziękuję w tym miejscu naszemu zespołowi, zespół z Rozkochowa. O, taką trudną nazwę tutaj sobie za, zapisałem. Love Rock, pani Dagmara i pan Adam y, uświetniają naszą, y, nasz, nasze spotkanie świetnymi utworami polskimi. No, zachęcam do oglądania. Bardzo serdecznie jeszcze raz dziękuję. Zapraszam w kuluary. Wszystkiego dobrego. Dziękuję bardzo.
I no właśnie mówię, tak jak powiedział dziesięć lat, mówię, kuźwa nie, jeszcze rok i już pójdźmy.